Nigdy nie jesteś sam. Nigdy nie, nigdy nie jesteś sama. To są słowa, które próbujemy sobie jakoś naprawdę głęboko nie tylko do głowy włożyć, ale do serca, będąc ludźmi wierzącymi. Szczególnie trudno tego to przyjąć albo zrozumieć, kiedy fizycznie zostajemy sami, kiedy nie ma nikogo do nas, ale nigdy sami nie jesteśmy. Jest z nami Bóg, który i Jego miłość, która nad nami czuwa, i o tym dzisiaj mówią obydwa czytania, które przed chwilą usłyszeliśmy. Zobaczcie historię, historię Józefa. Piękne dzieciństwo, ogromne zranienie, zdrady braci, sprzedaży w niewolę, ale można powiedzieć po ludzku, Bóg go zostawił, ale tak naprawdę w tym momencie, kiedy oni go sprzedają, kiedy biorą do ręki te pieniądze, kiedy on doświadcza ogromnej traumy, możemy powiedzieć dzisiejszym językiem, Bóg zaczyna historię nowego ocalenia. I nie dlatego pewnie pozwolił go sprzedać i w ogóle, jeżeli tutaj to słowo można użyć, pozwolił, tylko Bóg pomimo tego, że takie rzeczy go spotkały, znów rozpoczyna historię swojej miłości i ocalenia wbrew grzechowi braci. Jedzie do Egiptu i wiemy dobrze, że to wszystko zakończy się tym, że Józef, zdobywając wysoki urząd przy faraonie, ostatecznie ocali, ocali naród, swój naród Izraela, którzy później do Egiptu przyjdą właśnie po, po zboże, kiedy będzie głód. W momencie największej klęski po ludzku, w momencie, kiedy mógł myśleć, zostałem sam, bo wtedy dużo większa była ta świadomość, że jeżeli zostawiam miejsce, w którym żyłem, w którym się urodziłem, to zostawia mnie też mój Bóg i zostaję w ogóle bez niczego, bez rodziny, bez oparcia. Bóg rozpoczyna historię ocalenia. Boża miłość nad nim czuwa, można powiedzieć, Boża miłość go niesie, chociaż po ludzku tego nie widać. I można tylko w tych sytuacjach po prostu powtarzać na wiarę, nie jestem sam, Bóg jest ze mną. Spójrzcie też na Ewangelię. Jezus oczywiście w pierwszym znaczeniu mówi to o Izraelu. Winnica jest obrazem Izraela. Winnica, którą Bóg pieścił, przygotowywał i przekazał dalej troskę nad nią właśnie dzierżawcą, różnym tym, którzy mieli się o nią troszczyć. Można przenieść ten obraz też do każdego z nas. Każdy z nas jest taką winnicą, którą Bóg stworzył, której dał życie, która może doświadczała pięknych chwil na swoim początku, po których po tych krótszych czy dłuższym czasie te, tego dobra doświadczyło się opieki, można powiedzieć, tych najemników, którzy wcale nie chcieli dobra dla tej winnicy, tylko chcieli ją wykorzystywać, którzy tych, których Bóg posyłał, zabijali, od, odpędzali, pozostawiając tą winnicę samą, bez kontaktu, można powiedzieć, z jej właścicielem, pozostawiając nas widzialnie albo emocjonalnie, wewnętrznie, bez kontaktu z naszym Stwórcą, ale ona nigdy nie była sama. Widzimy, że Bóg cały czas o nią walczył, tak jak walczy o każdego z nas, niezależnie od tego, co, co w naszym życiu nas spotyka, czy czego doświadczamy, jakiego traktowania przez innych, czy może właśnie nawet przez najbliższych. Bóg nie pozostawił winnicy, posyła swego Syna, który umiera za nią, posyła swego Syna, który umiera za mnie na krzyżu, cierpi okrutną mękę, którą w czasie, w czasie Wielkiego Postu właśnie szczególnie zgłębiamy. I rozpoczyna po tej okresie walki o tę winnicę jej nową historię, historię piękną, która jest też zabarwiona właśnie tą miłością, którą Bóg wyraził w tej walce o tą winnicę. Możemy być w różnych etapach tych doświadczeń, o których mówi pierwsze czytanie, mówi historia Józefa, czy mówi ta Ewangelia, opisując los winnicy. Możemy być w różnym etapie. Nie możemy pozwolić, żeby diabeł nam zabrał tę myśl, że nigdy nie jesteśmy sami, że Bóg o nas walczy, niezależnie od tego, czy dobrze nam się powodzi, czy dajemy dobre plony, czy ta winnica, my jesteśmy, dajemy dużo tego urodzaju, dużo plonów, czy mało plonów. Bóg o nas walczy, bo Bóg nas bardzo kocha, bo Bogu na nas zależy. On rozpoczyna być może teraz, jeżeli doświadczysz największej swojej klęski, największego bólu, największego opuszczenia, piękną historię Twojej wyjątkowej przyszłości, wyjątkowej przyszłości wypełnionej Jego miłością, wypełnionej dziełem Jego zbawienia. I też tak jak Józef przysłużył się do dobra wielu, jak ta winnica pewnie przysłużyła się dla dobra wielu później, tak i ty, wsparty Bożą łaską, wsparta Bożą łaską, wierna Jemu, nie zostaniesz sama, bo nigdy nie, nie byłaś, bo nie jesteś sam. Bóg jest z tobą i Bóg ciebie prowadzi.
Arcykapłani, faryzeusze w dzisiejszej Ewangelii usłyszeli, że o nich mówi, starali się go pochwycić, starali się Boga wypędzić. My też mamy sporo takich arcykapłanów i faryzeuszów, którzy będą nam wmawiały, będą próbowały wypędzić, wypędzić tą świadomość z naszego życia. Nie dajmy się. Nigdy nie jesteś sam. Nigdy nie jesteś sama.